Witam serdecznie w kolejnym filmiku. Ostatnio padło takie zdanie w wyzwaniu: zróbmy sobie zdjęcie na pamiątkę i obiecałem Wam, że zrobię filmik z różnicą między aż trzema słowami na nasze jedno słowo pamiątka, czyli souvenir, memento i keepsake. Więc przenosimy się na tradycyjną formę lekcji. Ok, moi drodzy, i mamy te trzy słowa. Uwaga, ten podział, który Wam tu wypisałem, obowiązuje w odmianie brytyjskiej. Za chwilę co nieco na temat odmiany amerykańskiej. Czyli souvenir, słuchajcie, to jest coś związanego tylko z podróżą, tak? I to coś możemy kupić lub znaleźć. Czyli na przykład znalazłem sobie muszelkę na plaży w Grecji, no i wziąłem sobie ją na pamiątkę i mam piękny souvenir. Memento to jest też pamiątka, ale to coś jest związane z wydarzeniem, z jakąś chwilą lub jakimś miejscem. Także ta muszelka na plaży też w gruncie rzeczy może być nazwana memento, bo ja chcę zapamiętać po prostu ten moment, że szedłem plażą i znalazłem sobie muszelkę. I teraz uwaga, keepsake. Czyli tak, powiedzmy, że souvenir to jest jakby inna bajka, bo to jest tylko podróż. Natomiast oni, słuchajcie, oprócz tego podzielili sobie pamiątki na dwa rzeczowniki brytyjskie. To powiedzmy, jeżeli coś od kogoś dostaję. Pytanie, czy ja dostaję memento, czy ja dostaję keepsake? Oni to, słuchajcie, dzielą tak, że wszystko zależy, czy to coś ma przypominać wydarzenie, jakąś chwilę lub jakieś miejsce, czy może to coś ma przypominać osobę. Uwaga, keepsake w brytyjskim dajemy coś komuś, żeby nas zapamiętał. Oczywiście to też może być muszelka. Daję ci muszelkę, albo nie wiem, idzie jakaś para na spacer, pan zrywa kwiatuszek i mówi: zasusz go sobie i zatrzymaj jako keepsake, czyli żeby ona zapamiętała go. I ten zwrot, widać zresztą, składa się z dwóch. To po prostu znaczy keep it, zatrzymaj go, for the sake of me. For the sake of, jakby przez wzgląd na mnie, czyli zatrzymaj go, żeby pamiętać o mnie. I keepsake to musi być przedmiot fizyczny, bo memento niekoniecznie. I właśnie mieliśmy przykład ze zdjęciem, tak? Zróbmy sobie zdjęcie na pamiątkę, żeby zapamiętać to wydarzenie, tą chwilę, to miejsce, ale przecież zdjęcie nie jest czymś fizycznym. Owszem, ono będzie, jak go wywołam i na przykład wsadzę do ramki. Mogę go nawet wsadzić do ramki i dać komuś jako keepsake, tak? Żeby zapamiętał mnie.
Tak więc jeżeli ja to zdjęcie wywołam i dam go do ramki i powiem, proszę, tutaj jest keepsake dla ciebie, to ja po prostu sugeruję, że chcę, żeby zapamiętał to zdjęcie jako, żeby zapamiętał po prostu mnie. Natomiast jeżeli mu powiem, zatrzymaj sobie to zdjęcie jako memento, to mam na myśli, żeby właśnie te trzy rzeczy, żeby zapamiętał to wydarzenie, tę chwilę, czy to miejsce. Nawet, słuchajcie, istnieje coś takiego jak pudełko na pamiątki i oni to nazywają keepsake box. Rzadko kiedy spotykamy memento box. I teraz ktoś zada pytanie, ale to czemu to się nazywa keepsake box? Czyli niby wsadzamy te rzeczy, tylko te, które prosiliśmy, żeby ktoś kogoś tam zapamiętał, tak? Kiedy możemy przecież też chyba wrzucić do takiego pudełka memento, tak? No bo tu, słuchajcie, wchodzi właśnie odmiana amerykańska. Uwaga, w odmianie amerykańskiej memento i keepsake to są synonimy. Oni tak nie rozróżniają i to wszystko Wam pokażę na przykładach. Czyli tak naprawdę Brytyjczycy mają problem z keepsake, no bo czy tam powinni wsadzać memento? No chyba też. No to czemu nazywają to keepsake, a nie memento? Można im zadać takie pytanie. I teraz kilka przykładów. I bought this ring as a souvenir of Greece, tak? Czyli kupiłem sobie ten pierścionek jako pamiątkę z Grecji. Tu mamy kontekst stricte podróży. This will remain a memento of our trip to Italy, tak? To, co mówiłem, to może być na przykład muszelka. Także tu akurat z uwagi na to, że jest kontekst podróży, mógłby być też souvenir, ale może być też memento, bo ja mówię o ogólnie wydarzeniu, chwili i tak dalej. I decided to keep it as a memento, tak? Czyli coś dostałem i postanowiłem zatrzymać to jako memento, żeby pamiętać o tej chwili, o tym wydarzeniu. He gave me one of his paintings as a keepsake. No i teraz, jeżeli to jest powiedziane przez Brytyjczyka, to on dał mi jeden ze swoich obrazów, żebym właśnie go zapamiętał, tego ofiarodawcę. Natomiast jeżeli to mówi Amerykanin, to po prostu dał mi, żebym zapamiętał tę chwilę, ten moment, to wydarzenie. No i teraz zdjęcie, o którym już mówiłem. We took a photo as a memento of our party last week. Tutaj pasuje tylko i wyłącznie memento, bo to zdjęcie jeszcze jest niefizyczne. Dopiero jak go wywołamy, to się możemy zastanawiać, czy czasem nie nazwiemy go Keepsake. No i oczywiście pamiętajcie jeszcze, że odmiana brytyjska jest coraz bardziej zamerykanizowana, w związku z tym coraz więcej Brytyjczyków również nie rozdziela tych dwóch rzeczowników i to Wam też pokażę na przykładach. Teraz jeszcze chciałem Wam pokazać, jak słowniki troszeczkę wprowadzają w błąd, mianowicie nie precyzują dokładnie, o co chodzi, podając, że to jest synonim. Zobaczcie, jest definicja keepsake z Longmana i mówi: a small object that you keep, tak, czyli mały przedmiot, który trzymamy, to remind you, abyś zapamiętał, of someone. To, co mówiłem, stricte brytyjskie użycie, czyli coś tam dostajemy, żeby zapamiętać kogoś. No ale mówi, że to jest synonim do memento, czyli ktoś by sobie mógł pomyśleć, no to w takim razie to jest to samo. Tak, to jest to samo, ale tak jak powiedziałem, w amerykańskim. Teraz definicja memento też w Longmanie. No i teraz już jest powiedziane, a small thing that you keep to remind of you of someone or something. Widzicie? Tam było tylko someone, a tu jest jeszcze something, czyli o czymś, nie tylko o kimś, ale też o czymś, czyli właśnie wydarzenie, chwila i tak dalej. Teraz słownik Oxfordu, on również jest troszeczkę mało precyzyjny, bo mówi a small object that somebody gives you so that you will remember them. Czyli tak, żebyś zapamiętał tę osobę, tak? Czyli znowu definicja stricte brytyjska i to jest ok, tylko że znowu mówi, że to jest synonim do memento, a nie jest. Chyba że w amerykańskim, ale to powinno być napisane, że w amerykańskim owszem. I tu trzeba pochwalić Cambridge. Zobaczcie, mamy tu najpierw brytyjski. A small present usually not expensive that is given to you by someone so that you will remember that person, tak? Czyli żebyś zapamiętał tę osobę, czyli ładna definicja brytyjska. A tu mamy słownik amerykański. Zobaczmy. Something that helps you remember a person, place, occasion. Czyli to jest dosłownie definicja właśnie memento. Czyli w odmianie amerykańskiej keepsake to jest po prostu wszystko. I zapamiętujemy osobę, i miejsce, i okazję. Przykład. Her aunt gave her a little wooden elephant as a keepsake, tak? Czyli ciocia dała mu małego słonika drewnianego jako właśnie keepsake, jako pamiątka. Natomiast Macmillan podał obie definicje w jednym. A small object that you keep in order to remind you of someone or something, tak? Czyli mamy zapamiętać kogoś lub coś. Czyli definicja tak naprawdę amerykańska. Czyli zdecydowanie najlepiej to ujął Cambridge. Teraz chciałem Wam pokazać w serwisie Ngram Viewer to pudełeczko na pamiątki.
Zobaczcie, keepsake, a dużo, dużo, dużo niżej memento box. Czyli zdecydowanie na pamiątki mówimy keepsake box, a nie memento box. Natomiast chciałem też sprawdzić z ciekawości sam zwrot na pamiątkę. Czyli wpisałem as a memento i as a keepsake. No i zobaczcie, że częściej jednak używamy as a memento. Bo tak naprawdę to określenie jest bezpieczniejsze, tak? Bo memento pokrywa praktycznie wszystko i w brytyjskim, i w amerykańskim. Natomiast keepsake, to co mówiliśmy w brytyjskim, tak tradycyjnie tylko pokrywa osobę, a w amerykańskim wszystko. No i teraz już przejdźmy do przykładów w wykonaniu native speakerów. Oto pierwszy kanał, pierwszy przykład. Tu jest akurat wersja amerykańska. Jest tu tak opowiedziana taka historia, że pewnemu panu zginął portfel. Jakiś tam inny człowiek znalazł go gdzieś na wysypisku śmieci, oddał policji, no i znaleziono właściciela. No wiadomo, że właściciel już sobie wszystko wyrobił nowe, natomiast zatrzymał ten stary portfel na pamiątkę. Więc wiadomo, że nie na pamiątkę tego człowieka, który go znalazł, tylko po prostu portfel na pamiątkę. Więc jak najbardziej prawidłowe użyte memento. Posłuchajcie.
Cummings called the office, which contacted the police, and its owner was happily found.
Tak, czyli właściciel, owner was happily found, czyli znaleziony.
To this day, it remains a mystery how the wallet ended up intact in the trash,
Czyli do dziś nie wiadomo, jak portfel w stanie nienaruszonym znalazł się w śmieciach,
but his owner has kept it as a memento.
ale właściciel has kept it as a memento. Ok, i mamy kolejny przykład, kiedy pokazałem ten przykład Brytyjczykowi, który tak tradycyjnie rozdziela między keepsake a memento, tak, czyli między tym, co dodajemy, co dajemy, czy też dostajemy na pamiątkę wydarzenia, czy też na pamiątkę osoby, to mówi, że to zdanie dla niego jest niepoprawne, ponieważ jest użyty keepsake, czyli powinno być na pamiątkę osoby, a nie wydarzenia. Natomiast tu jest właśnie użyte, że na pamiątkę wydarzenia. To jest jakiś tam, nie wiem, ktoś się przenosi wirtualnie, niby jest gdzieś tam na Księżycu, zbiera sobie jakieś tam kamienie i te kamienie można sobie potem wydrukować na drukarce 3D i zatrzymać as a keepsake of your time on the moon, tak? Czyli Żeby sobie po prostu zapamiętać na pamiątkę twojego czasu spędzonego na Księżycu, tak? Czyli tu zapamiętujemy wydarzenie bycia na Księżycu, a nie osobę. Czyli w odmianie brytyjskiej powinno być użyte memento. Natomiast w amerykańskim, tak jak powiedziałem, to są synonimy. Chociaż przed chwilą to, co wam puściłem, było właśnie amerykańskie i było prawidłowo użyte memento, a nie keepsake. A wszystko na tym kanale posłuchajcie.
Any rocks which you gather
Czyli any rocks which you gather, czyli jakiekolwiek skały, które zgromadzisz, skały, kamienie,
can later be 3D printed
can later be 3D printed, tak? Mogą być wydrukowane.
as a keepsake of your time on the moon.
As a keepsake of your time on the moon. I kolejny przykład na kanale National Geographic. Pani opowiada o jakimś wydarzeniu, że ktoś tam znalazł dwa zdechłe jelenie, które się po prostu zakleszczyły podczas walki, czyli locked horns, tak? Czyli jakby zamknięte poroże. No tak się zdarza, że czasami po prostu tak się zakleszczą, że nie są w stanie się rozplątać i zdychają. No i panie, he separated the locked horns, czyli rozdzielił te zakleszczone poroże,
Horns, cut them off.
cut them off, czyli odciął je i brought them home to give as a keepsake, tak? Czyli odciął i przyniósł do domu, żeby komuś tam dać na pamiątkę. No jest to odmiana amerykańska, czyli jak mniemam nie na pamiątkę osoby, tak jakby to było w brytyjskim, tylko po prostu na pamiątkę wydarzenia. Cofnę jeszcze raz.
He separated their locked horns, cut them off, and brought them home to give as a keepsake.
I kolejny przykład, również amerykański. Pani mówi, że zrobiła wywiad z jakimś tam świadkiem Holokaustu i pomyślała sobie, że ten wywiad, I thought, że ona go spisze, I thought maybe it would be a little keepsake for his family, tak? Czyli pomyślała sobie, że ten wywiad byłby malutką pamiątką dla rodziny. No jest to znowu wersja amerykańska, czyli też nie wiemy w jakim sensie, czy żeby zapamiętać osobę i raczej nie, czy też po prostu zapamiętać to wydarzenie, że ona się spotkała, no i ma wywiad z tym świadkiem Holokaustu. Posłuchajcie.
So I dropped everything. I went over to his house, and I had no idea what it was I would be writing or hearing.
Tak, czyli pan jej zaproponował wywiad i rzuciła wszystko, pobiegła. Nie miała pojęcia, co będzie pisała lub słyszała.
I thought maybe it would be a little keepsake for his family.
Tyle, co sobie pomyślała, że byłaby to mała pamiątka dla jego rodziny. Jeszcze raz.
So I dropped everything. I went over to his house, and I had no idea what it was I would be writing or hearing. I thought maybe it would be a little keepsake for his family.
I kolejny przykład, tym razem mamy Brytyjkę, która niepoprawnie używa keepsake. Pokazałem to zdanie dwóm native speakerom brytyjskim, no i obaj powiedzieli, że właśnie używa niepoprawnie. Bo skoro użyła keepsake, to znaczy, że mamy zapamiętać osobę, tak? A ona mówi, że mamy zapamiętać wydarzenie. Innymi słowy, ona opowiada o tradycjach na brytyjskim weselu. No i mówi, że goście, the guests will receive a keepsake, tak? Że goście dostaną keepsake. No i byłoby ok, gdyby dokończyła, żeby zapamiętali parę młodą, ale ona dokończa, żeby zapamiętali to wydarzenie. Posłuchajcie.
This might be something like a tiny little charm or a coaster with your name on it or a special handkerchief or just a small gift to remind you of that special moment, that special day.
Tak? Żebyśmy zapamiętali ten special moment in that special day. Jeszcze raz.
Coaster with your name on it or a special handkerchief or just a small gift
Just a small gift, malutki prezencik to remind you, żebyś zapamiętał.
to remind you of that special moment, that special day.
Ok, no, czyli gdyby to mówiła Amerykanka, byłoby ok. No ale mówi to Brytyjka. Czyli to jest dowód na to, co Wam już nieraz mówiłem, że brytyjski powoli jest zamerykanizowany. I ostatni przykład na dziś, znowu odmiana amerykańska, czyli znowu użyty keepsake. Tu, gdzie Brytyjczyk, ja akurat też pokazywałem ten filmik Brytyjczykowi, Brytyjczyk skomentował, że znowu powinno być użyte memento, a nie keepsake. Dlaczego? Bo on mówi, tu jest jakaś konferencja czy coś, no i mówi, że każdy uczestnik dostał taką jakąś różę na pamiątkę z tego wydarzenia. Skoro to jest pamiątka z wydarzenia, a nie na pamiątkę jakiejś tam osoby, ofiarodawcy, no to powinno być właśnie memento, a nie keepsake. No ale to jest amerykański. Posłuchajcie.
Each of you have received a palmetto rose.
Czyli każdy z Was, each of you have received a palmetto rose. Uwaga, przy okazji ciekawy przykład, gdyby to była matura, już byłby błąd. Każdy z Was z osobą trzecią, czyli stricte gramatycznie powinno być has received, a nie have received, ale native speakerzy tak mówią, ponieważ jest tutaj obecna grupa ludzi na sali, więc oni sobie tutaj robią liczbę mnogą. Czyli każdy dostał różę
As a keepsake from this event.
as a keepsake from this event.
Herman's and
Jeszcze raz.
with each of you have received a palmetto rose as a keepsake.
As a keepsake from this event. Dzięki. Trzymajcie się. Czyli moja rada taka jest, że z uwagi na to, że uczymy się brytyjskiego tu w Europie, żeby raczej używać memento, bo w odmianie brytyjskiej praktycznie pasuje zawsze. No ale oczywiście nikt was za to nie ukarze. Prawdopodobnie, tak mi się przynajmniej wydaje, większość też nauczycieli polskich nie do końca zna tę różnicę między tymi słowami, a do tego, że jest różnica między brytyjskim a amerykańskim. Dzięki. Trzymajcie się.